Dzień dobry kochani, witam was w nowym odcinku na moim kanale. Ja jestem Julka i dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z A Way Out. Ze, ze mną oczywiście Majeranek.
Cześć i czołem, witam was wszystkich.
Zaczynamy kolejny rozdział. Kolejny rozdział to Pomocna dłoń i myślę, że możemy zaczynać. Zobaczymy, czy dzisiaj też będzie aż tak emocjonalnie. Zapraszam. W międzyczasie, jak już zaczynamy, zapraszam Was na naszego Discorda, na, naszego, na nasze Instagramy, na nasz wspólny kanał na YouTubie. Wszystko macie podane w opisie. Okej, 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 okej.
O dobra.
Zdobądź narzędzie. Dobra.
No to wstawaj.
Do you know when I'm getting out of here?
Is that why you called me over?
Yeah, sorry. I'm a bit bored here, you know.
I...
Dobra.
I don't know. It's not up to me, but I'm sure it won't be too long.
Niech on stąd idzie. Gadaj z nią.
Thank you.
No gadam przecież, ale ona już ten. Gdzie ona idzie? Co ja mogę zrobić?
Sorry, I'm just getting restless here.
That's understandable.
Dobra, ja nie mam więcej interakcji. O, mam. Ale to jeszcze chwila, bo nas tam coś myje.
So, uh, how did you end up working in a prison?
A pimp and wife, you know, it just kind of made sense.
Co mam teraz zrobić?
That rhyme.
Co ja mam z tym strażnikiem zrobić?
You look a bit pale. Is something wrong?
No, nothing's wrong. I'm fine.
O, dobra, już widzę. Dawaj, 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 przechodź.
Jestem zestresowana. Jestem zestresowana.
Tak się domyślam.
Nie wiem.
O.
Idzie do ciebie. Masz przerąbane. Nie, dobra jednak.
Nie, bo ja mam tutaj tą pielęgniarę.
Anything else?
Pielęgniary. Ta co podrywa pielęgniary.
No oczywiście, że tak. Boli mnie, jestem bardzo głodny. Boli mnie.
Yeah, I've got this terrible pain. I need something for it.
What type of pain?
E...
Już wracam, już wracam.
Dobra, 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 tylko ja tu na czas lecę, nie?
Aha. Dobrze, dobrze.
Complacent. I mean, it feels like it's all over.
Dobra.
Dobra, czy?
Ale to było stresujące, aż nic nie mówiłam, wiecie? Aż mnie przytkało. Masakra. Aha.
Hey, what are you up to?
Nothing.
Let's move.
Yeah, sure.
O kurde.
No, mocno.
O, proszę bardzo. Leży sobie scyzoryk.
Znowu to boisko.
Koledzy, prawie jak my na przerwie.
Te. Na ławce.
So, what's your plan?
Excuse me?
I know what you're up to.
I don't know what you're talking about.
Come on now.
Zaraz wam coś powiem a propos ławki i przerwy.
Look, I appreciate what you did back there, but you need to back off.
Hey,
Back off.
O ty!
What?
I'm sure you have good reasons to bust out of here, but I need to get out of here too.
Yeah? Not my problem.
Just offering my help here.
Hey, you know what? I don't need your help. I can handle myself.
Like you did in the infirmary back there?
Jasne, było widać. No właśnie.
You trying to be funny?
Hmm?
No, I'm not. Listen, I'm pretty much in on this. Just trying to make you understand that you could really use my help.
Like I said, I can handle myself.
What about Harvey then?
Uuu, mocne słowa.
The fuck do you know about Harvey? Who you been talking to?
The walls are thin in here.
Am I supposed to believe that?
Let's just say that you and me have something in common. We both want him dead.
You don't know shit about me, man.
Maybe not. But Harvey killed someone very close to me. With or without you, I'm going after him. But I'm pretty damn sure our chances would be a lot better if we worked together. And you know that.
Mocne są te scenki ogólnie.
O, awantura, awantura już.
Avanti, avanti, no.
Ale jak zawsze ty się rzucasz.
Weź.
Co w życiu realnym też jest prawdą.
Ale farmazony lecą.
I powiem wam ciekawostkę a propos siedzenia. Julki ulubioną e, częścią siedzenia na ławce na przerwie w pracy jest robienie zdjęcia i podkładanie pod to automatycznie dźwięku, co, co wyskoczy na TikToku. To jest jej ulubiona część przerwy. Prawda?
Tak. Kocham to.
No.
Nieważne, czy jesz, czy pijesz, cokolwiek robisz, ona podejdzie i ci zdjęcie zrobi, nie?
Ale w ogóle strasznie długie są te cutscenki.
It's my plan, and I decide what goes down. You got that?
Sure. Whatever you say.
I mean it, man. You fuck this up, I'll kill you myself.
Yeah, I get it. So what's your plan?
You'll know soon enough.
No to powiedział, co wiedział.
A way out.
Widziamy... Wi, widzi... Blah, nie mogę się wysłowić. Witamy. A Way Out.
Hey, Leo. You didn't really have an escape plan, did you?
What are you talking about? Of course I did.
You had an idea, I'll give you that.
I got you out, didn't I?
What do you mean you got me out? We got out together.
Yeah, yeah, sure. But if it wasn't for me, you'd still be in there.
Don't forget I saved your ass. Twice.
I don't know about that saving my ass part, but I'll give you this. It did help out. A little bit.
Naprawdę czuję się, jakbym z tobą rozmawiała.
Vincent, a little bit.
Right.
Nie robię.
Ty byś też tak powiedziała.
No, prawdopodobnie.
Przekonamy się już w kolejnym odcinku, spędzając dwadzieścia cztery godziny w najostrzejszym więzieniu.
But, got a minute?
Be right back, guys.
Misiek, idź spróbować bigos.
To ja też chcę.
Leo?
To przyjedź.
<laughs> Dzisiaj nie będzie takich rarytasów.
Get up with the make it happen?
It's gonna cost you.
Słyszysz?
You know I'm good for it.
Oskar!
Me up there.
Chuj, no on poszedł do kibla.
Dobra, teraz będziemy pilnika y, ratować. A!
Hey, Fred.
What's up?
All good. What do you want?
Got a couple.
Misiek! Idź spróbować bigos.
Ah, sorry. We're full.
No idź, bo moja mama woła.
Sure, we can figure something out, right?
Jezu, wszystko zaraz.
I guess we could use a few extra hands around here.
Przepraszam za hałasy, ale ktoś nie umie zachować ciszy, jak nagrywam.
Nie wiem, czy oni myją, czy kładą papę.
Yo, hurry up. We don't have all day.
Papę kładą.
We're waiting right here.
Tak wygląda.
Yeah.
You need to get up there somehow. All right.
Nie ma problemu.
Dobra, ja tutaj sobie pogadam z koleżką.
Sure. Just give me some time.
Where is that thing? So how the hell are you gonna get up there?
I just need to distract that guard. Then we'll be up there in no time.
Hey, guard! My broom just broke.
How you gonna do that?
Well, don't just stand there. Get a new one.
I ain't That's for sure.
Nie? Na mnie, bo...
Don't worry about it.
Kurde pieczone.
Take care of it.
Grzecznie można. Tu, tu jest kłódka. Aha, i nie można skakać.
Hey, my broom is broken.
Looks like hard work up here.
Just stay here.
All right.
It's not so bad.
What are you talking about? It's hot as hell up here.
Ej, chodź tu, chodź tu, chodź tu do mnie, a nie gadasz. Dawaj, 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 dawaj. Chodź.
You, what are you doing?
Nothing. Just, uh, looking around.
I got you a new broom. Come here.
Dzięki za nową szczotę.
Yeah.
All right. Just need to get back again.
To już sobie musisz poradzić.
Should probably not walk.
To czego? Aha. No i przykro.
Oh, this shit is everywhere.
Tu?
Fuck, the guard's looking this way. Man, you better distract him for me.
Okej. Okej, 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 okej. Wracam sytuację.
Hey, can I ask you something?
No idź.
What's up?
Look, isn't being a prison guard almost like being in prison? I mean, you're in here all the time with us.
Are you being a smartass?
What's with the attitude?
All right, look. People have accidents here all the time. Sometimes they slip, if you know what I mean.
Hmm.
It's easier being cocky when you're a guard in here.
O, tu.
What was that?
Nothing. I'll leave you alone.
Yeah.
Ej, musisz mi...
You better do that.
Wiem, wiem, ale mam ten, cutscenkę. A, dobra. Już idę. Musisz mi pomóc. Kurde, dlaczego nie mogę? A, mogę. Co ja to szczotką jakąś starą rozdupcę? Nie wierzę, co to są za zabezpieczenia?
Just need to give Fred the tool now.
Łatwo.
Jak się ma znajomości, to...
A można wszystko, nie?
No pewnie.
Bycie lekarzem, prawnikiem, sędzią.
Wszystko. Kim się chce właściwie.
Dobranoc.
Dzięki.
Ty wiecznie, wiecznie yy, nagrywasz, chciałam powiedzieć, wiecznie ziewasz, jak nagrywamy. To jest naprawdę jakieś już choroba jakaś.
Hey, Leo.
No trochę.
What's up, Fred?
Got something special for you to read. Hope you like it.
Sure I will.
Sure I will. Dobra, lecimy teraz, będzie grubo. Bo to pamiętam. To jest ciężkie ogólnie.
Ja nie pamiętam tego właśnie.
Ja pamiętam.
Młodsza jesteś, masz lepszą pamięć. Co mamy robić?
Patrz, czy strażnicy nie idą.
Okej, ale ty jesteś, kurde, po mojej, po mojej lewej, tak?
Tak.
Ej, dobra, idzie, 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 idzie. Idzie! Dobra. Niech sobie nie będę odwracać jego uwagi.
What are you doing up this late? Stop busting my balls, man. I'm not doing anything.
Dobra, dawaj. Jaki tu spokój, na, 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 na. Nikt się nie bawi.
Nie zdążę tego zrobić.
Na, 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 na. Nie, nie zdążysz, nie ma szans.
No siema.
Czy ja coś mogę? Nie mogę nic. A jak on sygnał, przepraszam, daje?
You, go to sleep.
Ty mi nie mów, co ja mam robić!
Yes, sir.
Ej, idzie, idzie!
Już dobra, spokojnie. Myślałam, że nie będzie wracał, tylko że tam pójdzie.
Nie, nie, nie. To ten drugi. Dobra, dawaj, robisz. Lekcja rzeźbiarstwa, dzień pierwszy.
<laughs> Ej, to jest takie stresujące. Zdążę, zdążę.
No zdążysz, nalajcie jeszcze, mogę odwrócić uwagę w razie co.
Hmm.
Z tej strony mam taką możliwość.
Dobra.
All right, I'm done. Hey, get over here. I'll give you the tool.
Nie, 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 poczekaj.
Wiem, wiem, wiem.
Zaraz się przysapię znowu.
Go to bed, inmate. Not Tired. Leave me alone.
Leave me alone.
Już mogę?
Tak. Nie, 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 nie! Ja!
Kurwa!
Ja Jewix!
Fuck.
Skąd on się w ogóle wziął?
Dobra. No właśnie nie wiem.
Czekaj, poczekaj, zobaczę czy... Nie, widzisz, on znowu idzie.
Dobra, ale masz, bo zdążę. No bierz!
No nie zdąży.
No zdążyłabym, tylko jakbyś wzięła, kurwa. Kurde.
Ale nie spodziewałam się, ja musiałam zobaczyć i obczaić sytuację, bo znowu był jakiś fail.
Fuck.
Idź stąd, parówo.
Yes, sir. Just gonna take a leak.
Dobra, dobra, dobra. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Aha, dobra, bo ja się muszę przy... Aha, i teraz ja mam to samo robić?
No, no.
Nie ma szans! A zobacz drugą. Dobra.
Spokojnie, ty, ja sobie będę patrzeć, spokojnie.
Dobra, ale ja już wiesz, ja już się zestresowałam.
Idzie z mojej, ale jeszcze jest czas.
Dobra, ja anuluję kół, okej. Jak mam to kręcić?
No, klawiszami co chodzisz, dobra, stop. Klawiszami co chodzisz, to, to robisz. Czyli poczekaj, naciskasz A W D S, y, znaczy S nie, A W D, A W D.
Okej.
I'm on my way.
Bujaj się.
Just clearing my head first.
Dobra, dawaj.
Dobra. Ja pierdzielę.
Idzie z twojej strony, ale rób sobie. Cały czas, cały czas. Spam po prostu.
Ty myślisz, że to takie łatwe. Dobra, pierwsza część elo.
Z mojej strony idzie. Dobra, stop.
Ale ma wąsa.
No.
I'm not tired.
Dobra, nie rób, nie rób, nie rób, nie rób.
Widzę, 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 dobrze. Ale zobacz, jakie podstępne.
No.
Patrzymy, czekamy.
What are you doing up this late?
Nie interesuj się.
Stop busting my balls, man. I'm not doing anything.
Dobra, dawaj, dawaj.
Że oni nie słyszą tych halo.
No nie? No to są przygłupy. Idzie z mojej, ale rób, rób, rób. Najwyżej odwrócę uwagę jego.
Ale ja żem klikam.
Stój, stój, stój! Dobra, dobra, odwracam uwagę.
No nie, no teraz to już.
No dawaj, dawaj! Bo wcześniej mi się to nie wyświetliło. Nie, stój! Kurwa, nie kliknęłam E. <laughs> Jestem taka dobra w tym.
Dobra, ale dosłownie w ostatniej chwili.
Fine.
Idzie z twojej, ale rób sobie.
Dobra.
Zdążysz chyba.
Dobra, dobra.
Bo już chyba końcówka, nie? No, zdążysz.
Tak. Nie, nalajcie. Proszę bardzo.
Oh, git.
Dobra, ale faktycznie stresujące, no.
No.
Hey, Leo.
Yeah.
I'm done.
All right. Let's wait until the lights go out.
Lights out!
Światła, muzyka, akcja.
Akcja.
Ready?
Yeah.
Okay.
Dobra, a jak uciekniemy, to już dowiecie się w kolejnym odcinku. O, Paulina! W kolejnym odcinku!
Ale nie, ja nie mogę tu już więcej siedzieć.
No, nie może już tu więcej siedzieć. Dobra, dziękuję wam bardzo za ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Był troszeczkę emocjonalny. Tak minimalnie, a little bit. Więc, więc tak. Widzimy się w kolejnym. Zostawcie łapę w górę, suba. Wszystkie sociale macie w opisie i pa!
Dzięki za oglądanie. Aju.